Waldemar Dąbrowski po ciężkich osobistych przejściach postanowił, że resztę życia poświęci pomagając innym. 5 lat temu z pomocą miasta i znajomych założył przytulisko dla bezdomnych mężczyzn Mateusz.
Zależało mi na tym, żeby pomóc ludziom, żeby ci ludzie po prostu mieli ten pierwszy start, żeby ruszyli w to nowe życie.
Wiele za nim, ale jeszcze wiele do zrobienia. Wciąż brakuje środków na utrzymanie, opłacenie rachunków, ubrania czy żywność. Otuchę przynoszą wolontariusze, którzy nie tylko przekazują dary, ale także rozmawiają z podopiecznymi Mateusza. Od samego początku ośrodek ma także silne wsparcie ze strony Urzędu Miasta.
Obserwuję to właśnie od 5 lat, że cały szereg panów, którzy ten ośrodek przeszli, zdecydowana większość ich wraca do rodzin, wraca do pracy, wraca do normalnego życia i to jest ta ogromna satysfakcja z tego pomagania.
W najbliższym czasie ośrodek ma także odwiedzić minister spraw wewnętrznych.
Chcielibyśmy jakieś, że tak powiem, wspomożenie tego stowarzyszenia, prawda? Potrzeba tutaj, jak widać, pieniędzy, żeby ci ludzie, którzy tutaj mieszkają, którzy chcą wrócić z powrotem do społeczeństwa, którzy naprawdę się starają, ale na to trzeba środków, potrzeba ludzi, którzy się na tym znają, potrzeba ludzi, którzy potrafią tych ludzi z powrotem do społeczeństwa wprowadzić. Ja myślę, że lepiej to będzie dla nas bardziej korzystne niż to, że oni byliby bezrobotnymi, że to, że mieliby wracać z powrotem na drogę, na której byli. Na tym skorzystamy my wszyscy.
Tymczasem ośrodek świętuje 5 lat działalności. Jak podkreśla założyciel, początki nie były łatwe, ale dzięki wsparciu ludzi dobrej woli nowe życie rozpoczęło tu blisko 70 mężczyzn.